To rzeczywiście musiało być trudne, żeby otwarty na argumenty nihilista musiał debatować z osobą, która się zacięła w tym miejscu. Ale czy otwarty na argumenty?
W moim życiu nic nie zależy od wyniku dzisiejszej debaty, ponieważ moje stan, mój stosunek, moje stanowisko do Boga Biblii jest ustalone i jego istnienie bądź nieistnienie nic w tym moim stanowisku nie zmieni.
Co takiego? Nic od tej debaty nie zależy? Nic nie zmieni w moim stanowisku? Proszę Państwa, to brzmi jak deklaracja całkowitego zamknięcia na argumenty drugiej strony. I to zanim padł choćby jeden argument ze strony teistycznej. No to chyba niemożliwe, to chyba się przesłyszeliśmy. Posłuchajmy jeszcze raz.
W moim życiu nic nie zależy od wyniku dzisiejszej debaty, ponieważ moje stan, mój stosunek, moje stanowisko do Boga Biblii jest ustalone i jego istnienie bądź nieistnienie nic w tym moim stanowisku nie zmieni.
Tak, to rzeczywiście jest deklaracja zamknięcia na jakąkolwiek argumentację. A co z deklarowaną otwartością na nowe dane wygłoszoną w innej jej części?
Ja oczywiście cały czas zapoznaję się z nowymi, z nowymi dowodami, z nowymi argumentami. Być może to jest ten moment, bo mam jeszcze chwilę czasu. Czytam Biblię na przykład.
Czyli tak, zapoznaję się z nowymi dowodami, argumentami, nawet czytam Biblię. Ale ta debata niczego nie zmieni. Czy rozumieją Państwo dlaczego? Dlatego, że perspektywa jest taka. To moje ja, nihilisty, jego własny rozum jest ostatecznym sędzią, który waży dowody i zdecyduje, z tego źródła przyjmę, a z tego nie. A co jeśli ten umysł nihilisty jest skażony uprzedzeniem, jest nieobiektywny i skażony grzechem?